Co tu robić? Jak to żyć? Kurczę. Ja to mam dylematy. A zostało mi tak mało czasu. Nie wiem, jak ja to ogarnę. Nie wiem, zostały mi tylko 2 dni na podjęcie decyzji. A ja nie wiem, co to robić. Człowiek to sobie nawet nie zdaje sprawy, co w życiu jest najważniejsze. Oh. Zakupiłam w ostatnim czasie, w sumie to za to jeszcze nie zapłaciłam, zestaw mikrofonów DJI Mic 2. I teraz tak się zastanawiam, czy to w ogóle jest mi do czegoś potrzebne. To znaczy 2 nadajniki to na pewno by mi się przydały, ale nie wiem, czy ten odbiornik mi się przyda. Nie mam kompletnie pojęcia. I zostały mi tylko 2 dni na oddanie. Zastanawiam się, czy jeżdżąc na rowerze, bo w sumie te mikrofony to będą najczęściej używane na rowerze, najprawdopodobniej tylko na rowerze, a odbiornik, jeżeli podłączę do mojej kamerki sportowej DJI Action 4, to ten odbiornik trzyma się ledwo, ledwo. Nie podoba mi się to. Zrobię, nie wiem, 2 metry na dołku jakimś i odbiornik odpadnie. W tym celu zakupiłam specjalny adapter też z DJI, który też mam oddać. Jeżeli nie zostawię sobie całego zestawu, to adapter też oddaję. I chodzi o to, że ten adapter to tak za wiele to nie pomógł. To znaczy niby lepiej się trzyma, ale jeżeli chodzi o nagrywanie w domu, w jakichś pomieszczeniach, na spokojnych spacerkach, na przykład z psem, o, to tak, to ma sens. Ale skoro ta kamerka ma możliwość połączenia się przez Bluetootha z tymi nadajnikami, to nie wiem, czy ten odbiornik jest potrzebny, bo na rowerze raczej nie będę używała tego odbiornika, bo tak jak już wspomniałam, ledwo się trzyma. Nawet spróbowałam taką opcję, że zakupiłam sobie ten nadajnik i on ma tam wejście mini jacka. I podłączyłam nawet ten odbiornik za pomocą wejścia mini jacka, tak jak do zwykłego aparatu. No i o dziwo to zadziałało.
Ale kurczę, ja to nie lubię, jak mi się coś na tych kierownicach dynda, jakieś dodatkowe ustrojstwa. Będę się bała, że to mi odpadnie. Nie wiem, jakoś tak nie do końca jestem zadowolona z tego. W każdym razie przymierzam się do oddania i do zakupu ewentualnie jednego nadajnika, a z czasem drugiego. Miałam tylko jeden nadajnik na ostatniej wyprawie rowerowej i powiem szczerze, ile ja wtedy przejechałam? Chyba 75 kilometrów. A czas, no trochę był długi, ale no nieważne. W każdym razie ten bateria w nadajniku w drodze powrotnej mi padła. Nie wiem, albo ja coś źle zrobiłam, bo przecież podobno miało tak do chyba 6 godzin, albo nie wiem, może się pomyliłam. A ja nie byłam tyle godzin na rowerze. No i ten nadajnik padł mi bardzo szybko. Albo coś miałam kliknięte jeszcze, nie wiem. No, w każdym razie ten zestaw ogólnie jest fajny. Bardzo mi się podoba. Bardzo, bardzo. Miałabym chęć go zostawić, ale jest strasznie drogi. Jest drogi i wkurzać się będę, jeżeli się okaże, że będę używać tylko nadajnik, a pozostałe rzeczy będą leżeć. No to się zdenerwuję. A zostały mi tylko te 2 dni. No nic. Trzeba będzie podjąć jakąś sensowną decyzję. No dobra. To może jakoś się ogarnę. No i to jest właśnie ten zestaw, o którym wspominałam w trakcie spaceru. No fajne to jest, nie? Ale nie wiem, czy ja to będę korzystać z tego. Znaczy tak, no. Tu są, o. To jest cały ten zestaw. Zdechłe kotki. Jeden zdechły kotek był otwarty już. Drugi nie, bo nie korzystałam z niego, nie miałam potrzeby. O, coś zaraz pokażę, o co tu chodzi. Nadajniki na pewno będę z nich korzystać. To na pewno. Ale jeżeli chodzi o ten odbiornik, to najprawdopodobniej nie będę z niego korzystać. No i nie wiem, po co mi to wtedy. Nie będę korzystać tylko dlatego, że kamerkę używam tylko na rowerze. Wiadomo, że gdzieś tam na spacerach jeszcze z psem. Ale <clears throat> do kamerki DJI Action 4, tak jak mówiłam, jak podłączę sobie, o, tą końcówkę, To to się trzyma ledwo, ledwo. Nie pokażę teraz tego, ponieważ korzystam teraz z tej kamerki. Nie chce mi się brać telefonu do ręki. W każdym razie, jak to włożę sobie, o, to to się ledwo trzyma. I z tego powodu zakupiłam adapter. Bo jeżeli chodzi o ten zestaw mikrofonów, to ja za niego nie zapłaciłam jeszcze. Dopiero za miesiąc miałabym zapłacić, ale chyba oddam. O, i zakupiłam sobie taki adapter do kamerki, który można podłączyć i później ten odbiornik, no niby trzyma się już lepiej, ale na rowerze, no nie wiem, nie ufam temu. Na rowerze to odpadnie. Chwila może być, to się telepie, nie, ja jakoś nie wiem, nie mam do tego zaufania. Dlatego najprawdopodobniej, jak już wracałam z tego spaceru, to już sobie to wszystko przemyślałam. Oddaję jedno i drugie i zamówię sobie tylko jeden nadajnik na razie. O taki. I będę się łączyć po Bluetoothie. Jeżeli stwierdzę, że jest mi potrzebny drugi, to zakupię drugi. Po co mnożyć dobytek? I tak tego mnóstwo tych gadżetów już mam. Muszę się leczyć już <clears throat> z tych gadżetów. No nic, tak chciałam tylko się pochwalić już męską decyzją. Chociaż ja baba. Kurczę, teraz wyłamię i dopiero będzie. O. Ale ogólnie bardzo polecam. Naprawdę polecam ten produkt. Dla kogoś, kto więcej nagrywa, vloguje i do kamerki zwykłej takiej, nie wiem, Sony czy do jakiejś tam innej. Bo sprzęt jest naprawdę bardzo dobry. No nic. Pakuję to. Pakuję to z wielkim żalem, bo ładne to ładne. Ale też drogie niestety. Kto się interesuje, to wie, ile to kosztuje. I stwierdziłam, że nie będę wydawać tyle pieniędzy, tylko dlatego, że to jest ładne i super przydatne, ale nie dla mnie. Nie będę wydawać, nie powiem, no nie powiem, no nie powiem tak na głos, ile to kosztuje. Tyle kasy, żeby używać tylko to jedno. No, dziękuję, do widzenia. Chowam. Bach. <clears throat> Adapterek też chowam. Nie wiem, może się kiedyś przyda, to sobie kupię drugi raz. Na razie nie przydaje mi się i raczej mi się nie przyda. Po prostu zakupiłam kamerkę na przejażdżki rowerowe i na spacery z psem. Nie będę używać tego nie wiadomo jak często. Mój telefon się nie nadawał. Dlatego mam tą kamerkę. No nic. Dziękuję, dziękuję.